Dom Pomocy Społecznej w Przatówku przeznaczony jest dla osób dorosłych niepełnosprawnych intelektualnie. Placówkę prowadzi powiat zduńskowolski w ramach ustawowej działalności w zakresie pomocy społecznej. Dom położony jest w kompleksie leśnym przy trasie Szadek-Łask, na terenie zabytkowego założenia dworsko-parkowego, wpisanego do rejestru zabytków. Malownicze umiejscowienie pozwalające na codzienny kontakt z naturą potwierdzają, że Dom Pomocy Społecznej w Przatówku to idealne miejsce dla osób dorosłych wymagających całodobowej opieki, pomocy w codziennym funkcjonowaniu i bliskości drugiego człowieka.
W placówce przebywają osoby zarówno leżące, poruszające się przy pomocy sprzętu rehabilitacyjnego, jak i osoby sprawne fizycznie. Głównym zadaniem domu jest zapewnienie mieszkańcom godnego życia oraz podnoszenie ich sprawności i aktywności. Bardzo ważną rolę w podnoszeniu sprawności mieszkańca odbywa terapia i rehabilitacja, która prowadzona jest przez instruktorów terapii zajęciowej w 6 pracowniach: pracowni manualnej, informatycznej, pedagogicznej, psychologicznej, w zajęciach świetlicowych oraz sali rehabilitacyjnej.
W skład kompleksu w Przatówku wchodzą dwukondygnacyjny budynek główny oraz budynki pralni, kotłowni, rehabilitacji, budynek gospodarczy i portiernia. Zły stan techniczny, słaba termoizolacja obiektów, zużyte piece grzewcze. Lata działalności odcisnęły swoje piętno na malowniczo położonym kompleksie. Dlatego w 2013 roku powiat zduńskowolski przystąpił do realizacji projektu kompleksowej termomodernizacji budynków Domu Pomocy Społecznej w Przatówku.
Przede wszystkim chcieliśmy poprawić kondycję obiektów wchodzących w skład Domu Pomocy Społecznej, aby stworzyć przyjazne warunki dla mieszkańców, aby zmniejszyć ilość emisji dwutlenku węgla do atmosfery, zainstalować nowoczesne urządzenia, które zmniejszają tą emisję, szczególnie instalując nowoczesne kotły na paliwo ekologiczne, na biomasę.
Wniosek aplikacyjny na realizację projektu w ramach programu operacyjnego Oszczędzanie energii i promowanie odnawialnych źródeł energii ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego na lata 2009-2014 powiat zduńskowolski złożył 12 sierpnia 2013 roku w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Równo rok później, 12 sierpnia 2014 roku, pomiędzy ministrem środowiska a powiatem zduńskowolskim została podpisana umowa na dofinansowanie i realizację projektu.
Całkowita wartość projektu sięgnęła ponad 3 milionów złotych. Dofinansowanie z mechanizmu finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego, na który składają się państwa darczyńcy Norwegia, Islandia oraz Liechtenstein, 1,5 miliona złotych. Wkład własny powiatu zduńskowolskiego to ponad 1 600 000 złotych.
Pozostałą kwotę montażu finansowego postaraliśmy się o pozyskanie dodatkowego źródła z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. W wyniku naszego drugiego wniosku otrzymaliśmy wsparcie finansowe na kwotę 840 tysięcy, z czego 50% tej kwoty to dotacja, a drugie 50% to pożyczka.
Realizacja projektu rozpoczęła się w lipcu 2014 roku. Pierwszy etap obejmował wymianę stolarki okiennej i drzwiowej. W całym kompleksie zamontowano 313 okien i 30 par drzwi. Drugi etap to termomodernizacja ścian zewnętrznych oraz ocieplenie dachów i stropodachów poszczególnych budynków o łącznej powierzchni 5300 m2. W całości wymieniono źródło ciepła. Stare piece węglowe zastąpiły 4 nowoczesne kotły zasilane biomasą, wspomagane dodatkowo instalacją solarną złożoną z 18 kolektorów słonecznych. Wymieniono również 530 metrów bieżących sieci ciepłowniczej na nowe rury preizolowane. Zmiany dotknęły również kuchnię, wzbogaciła się bowiem o 3 elektryczne kotły warzelne o pojemności 80 litrów każdy. Trzeci etap prac to dokończenie prac termomodernizacyjnych na zewnątrz i wewnątrz budynków, płukanie i montaż przygrzejnikowych zaworów termostatycznych oraz wymiana oświetlenia wewnętrznego na energooszczędne. Kompleksowa termomodernizacja budynków Domu Pomocy Społecznej w Przatówku zakończyła się w kwietniu 2016 roku, całkowicie zmieniając oblicze i funkcjonowanie całego obiektu.
To piękne, przyjazne budynki, które mają przyjemny dla oka wizerunek, a jednocześnie zapewniają dobrą funkcjonalność mieszkańcom Domu Pomocy Społecznej w Przatówku.
Kompleksowa termomodernizacja wpłynęła nie tylko na estetykę budynków, to również oszczędności w ramach utrzymania obiektów poprzez poprawę ich komfortu cieplnego, znaczne zmniejszenie emisji zanieczyszczeń i gazów cieplarnianych do atmosfery, będące skutkiem montażu ekologicznych i odnawialnych źródeł energii, ale przede wszystkim przyjaźniejsze i bardziej słoneczne otoczenie, odczuwalne szczególnie przez podopiecznych Domu Pomocy Społecznej, dla których Przatówek, odnowiona kuchnia, ciepłe pokoje, kolorowa elewacja i zielone parkowe ścieżki są prawdziwym domem.